Cześć, ja jestem Alvin i dzisiaj zagramy sobie w Factorio. Rozpoczynamy nową serię Factorio Wyzwanie wydajności. Gramy na Factorio takim bardziej waniliowym, bez praktycznie żadnych modów. Jedynie są takie mody techniczne. Teraz przejdę właśnie do omówienia modów, które będziemy używać w tej wersji, w tej serii. Pierwszy mod to jest Actual Craft Time. To jest mod, którego używamy w serii Factorio Space Timelapse. Służy on do pokazania i ile będziemy potrzebowali danych przedmiotów lub ile będziemy potrzebowali. Przydaje się on właśnie bardzo do planowania takich dość większych bloków produkcyjnych. Następny Advanced Logistics System Fork to jest mod służący do zarządzania siecią logistyczną. Można też tam podejrzeć właśnie nasze pociągi, które będą jeździły. Attach Notes to jest mod służący do robienia notatek, żeby można było zobaczyć na przykład tak można było zrobić adnotację właśnie do pewnych modułów. Dectorio to tego moda też używamy i on dodaje dość sporo dekoracji, tak jak na przykład kolorowe lampy, beton i jeszcze parę innych rzeczy. Dodaje on też wodę taką, którą można położyć, ale akurat w tej serii wyłączyliśmy możliwość tego, żeby było trochę trudniej. Even Distribution Mod. Ten mod służy do rozdzielenia równomiernie przedmiotów pomiędzy maszynami. Help Mod to jest też do planowania dość dużych elementów bazy. Power Overhaul daje możliwość przeciążania się sieci, to znaczy, że nie będziemy mogli na daną linię przesłać zbyt dużego napięcia, bo inaczej ten słup zostanie zniszczony.
Rate Calculator, on służy do sprawdzenia właśnie takich rzeczy jak czy wystarczy nam danych surowców, czy też nie. Rotten Quick Bar to jest mod taki do szybkiego wybierania pasków narzędzi. Railway Controller to jest też jakiś mod do sieci kolejowej, to znaczy nie wiem do końca, czego służy, bo pierwszy raz mam ten mod. A to też jak widać, to jest do sieci, właśnie do zarządzania pociągami. Tape Line, ten mod służy, to jest tak naprawdę miarka, można sobie zmierzyć odległość pomiędzy maszynami. I Train Tunnels to jest całkiem fajna rzecz, dodająca tunele, które pozwalają skrzyżować tory, nie powodując kolizji. Moim zdaniem takie coś powinno być faktycznie dodane w grze. Teraz zaczniemy sobie nową grę. Nowa gra. Gra swobodna. Częstotliwość rud sobie zmniejszymy do 50%. Jest 50. Za to wielkość ich damy z 200, 300, a dajmy 400%. Rudy uranu troszkę może mniej. Zostawimy na 100%. Na 100%. Kamienia damy też na jakieś 300%. Węgla damy też na 300%. Ropy naftowej damy na 400% i bogactwo damy na maksa wszystkiego. Zobaczmy, jak to wychodzi. No mogłoby tak być mniej więcej. Coś takiego. Nie ma zbyt wiele tych złóż, one będą dość spore i będą dość sporo oddalone, żebyśmy musieli budować kolej.
Teraz przejdziemy do zakładki teren. Wody weźmy może nawet ze 150%. Pokrycie do 133. Może troszkę więcej. Troszkę za dużo. Zobaczymy na innych seedach, jak to wygląda. Nie, no może tak być. Drzewa. Drzew może zmniejszymy do 30%. I pokrycie na 0, jakby wyjdzie, nie, nie będzie wcale drzew. Troszkę mniej ich jeszcze. Chociaż drewno by też nam przydało, to weźmy jednak może z 50% tych drzew. Coś takiego. Urwiska niech też są, ale je też zmniejszmy do 33, ale za to będzie dość spora ciągłość ich. Na 50% nie, 75%. Coś takiego. Zróbmy wilgotność dużą i odchylenie jak to wyjdzie. A na minimum. Zróbmy gdzieś, nie, nie to. Zróbmy tak może. A typ terenu? Tak o może. Niech jest. Teraz wróg. Wrogie bazy oczywiście, bo akurat lubię grać z kąsaczami. Zawsze. Dlatego zawsze, zawsze, zawsze mam włączone te kąsacze. Tylko że tutaj zróbmy może sobie na... Może ich trochę więcej zróbmy tych kąsaczy, niech będzie. O, takie coś byłoby dobrze. I zwiększmy sobie może tak minimalnie tą wielkość ich. Troszkę są za duże, to ustaw może na 100%. I zawsze obszar startowy biorę największy. Ekspansję może wyłączmy i ewolucję zostawimy. Teraz przejdźmy do zaawansowanego. Tutaj normalnie tylko wyłączamy zanieczyszczenie. Teraz zamkniemy podgląd i wylosujemy z jakiegoś seeda.
Wyłączmy sobie te wskazówki, bo musiałem przeinstalować Factorio, bo były problemy. Tu nawet z tego co widać, nawet w wskazówkach są rzeczy z modów. Okej. Okay. Technologia, aha, dobra. Myślałem, że źle włączyłem. A to możemy najpierw zacząć od wydobycia węgla. Przez ten czas możemy z tego statku pozbierać jakieś żelazo, bo też tutaj można znaleźć żelazo. Na start nie jest go może zbyt wiele, ale dobre i tyle. Bo już więcej nie ma, chyba 6 sztuk tylko tutaj jest. Mogę już drugą wiertnicę? Nie, jeszcze nie mogę. Potrzebuję jeszcze troszkę więcej żelaza. No i stalowego pieca. To najpierw możemy pozbierać sobie te skałki. Tak w międzyczasie jak sobie pozbieram te skałki, to mogę powiedzieć, jak będzie wyglądała ta seria. Tu będziemy tworzyć bazę, która będzie jak najbardziej wydajna, jak się tylko da. Będziemy dążyć do tego, żeby w momencie, gdy będą uruchomione wszystkie maszyny, żeby wystarczyło surowców, prądu i żeby każda maszyna pracowała z maksymalną możliwą wydajnością. Będziemy też się starać tutaj, żeby używać jak najniższe możliwe poziomy taśmociągów, w sensie, że czerwone taśmociągi i niebieskie taśmociągi raczej nie będą ustawiane przy maszynach. Zróbmy sobie od razu może więcej pieców. Trochę węgla. W zasadzie można teraz przejść tutaj na to.
Wrzucimy troszkę węgla. Tu jest też troszkę węgla, dajmy. No podnieść. W międzyczasie można więcej skałek pozbierać. Ile już tutaj mamy tego? Tutaj. O, już 8 sztuk tego mamy. Możemy zrobić kolejną wiertnicę. Ile węgla mamy trochę tam węgla trochę. Postawmy tutaj ten. Dajmy troszkę węgla. Zobaczymy tak w międzyczasie, co tutaj mamy w okolicy. No chciałem trochę bardziej zieloną tą mapę. A jak się trafiła skoro taka, to niech będzie taka. Tam surowcowo. No właśnie, z tego co ustawę to nie mamy zbyt wiele tak dookoła. Mamy tylko te złoża startowe, które się bardzo szybko wyczerpią. Troszkę mamy kamienia, żelaza, miedzi, węgla i uranu troszkę jeszcze mamy. I to byłoby na tyle z tego, co tutaj widzimy. Zbierzmy sobie te żelazo w tym czasie. Możemy zrobić już wiertnicę. Postawmy je sobie tutaj na węglu, tak naprzeciwko siebie. Węgla nie mam. Można wykopać jedną sztukę i wyrzucimy. Taki sposób właśnie jest dobry, bo wiertnice przekazują do siebie ten węgiel i on cały czas jest wydobywany. Dzięki temu one mają zawsze paliwo i jak sobie zbierzemy, to zbieramy z tego slota. W momencie, gdy jeszcze jedna jednostka się spala jeszcze, to zostanie w międzyczasie dorzucona kolejna przez sąsiednią wiertnicę. Weźmy to. Możemy zrobić kolejne wiertnice. Postawimy tu już kolejne piece. Węgla nie mam.
Się przydało jeszcze zdobyć trochę tego węgla. Wydobędziemy sobie ze 2-3 skałki. To można usunąć. Na razie nie potrzebujemy tego. No dość długo to się wydobywa. A te to akurat nie mają węgla, właśnie po węgiel właśnie mnie interesował. Te duże mają węgiel tylko. Gramy oczywiście na najnowszej wersji Factorio. Tutaj. Można od razu do tego, bo tutaj akurat więcej się i jak trzymając Ctrl i kliknąć obok maszyny i przeciągnąć po maszynach, to się wtedy równomiernie rozłożą surowce, jeśli mamy Even Distribution. Tu można podnieść, tu można zebrać. Ile mamy? 24 sztuki. Tu jest trochę, tu jest. Jest jeszcze. Możemy w międzyczasie robić jeszcze kolejne wiertnice. Z tym, że zaraz postawimy je na miedzi. Bo będziemy zaraz szli już w elektryczność. Dajmy troszkę węgla. Się wydobywa. Ja tam nagrywam. A mamy jeszcze troszkę czasu. To jak się dobrze uda, to jeszcze dzisiaj pewnie zaczniemy już elektryczność robić. W zasadzie zaraz będzie można zacząć z tą elektrycznością. I odkryć nasze pierwsze badanie. Potrzebujemy jednej pompy, jednego kotła i dwóch silników parowych. No i oczywiście troszkę słupów będziemy potrzebować, ale do tego potrzebujemy trochę drewna. W tej wersji, tej serii nie będziemy mieli nanobotów, więc od razu będziemy musieli jak najszybciej zdobyć technologię pozwalającą na posiadanie robotów i pociągów. Zróbmy te 5 słupów. No trochę węgla na tej mapie będzie mało, bo tak jak ustawiłem. Ale źle nie ma akurat. I tak tych słupów nie mam w planach zbyt długo używać. Też potrzeba, a miedzi nie mam.
Wyciągnąłem tu węgiel przez przypadek. Weźmy stąd węgiel. Nie tak. Weźmy połowę z tego. A drugą połowę wrzućmy tutaj do miedzi, bo miedź też właśnie bardzo będzie potrzebna. Tyle tu. Gdzie można by zrobić elektrownię? Myślę, że elektrownię w tym miejscu bym zrobił. Dobra, czyli połóżmy... A, rury jeszcze potrzebuję. No to zróbmy kilka sztuk. Tak. Zrobimy nasz pierwszy kocioł parowy. I ten. I silniki parowe. Dużo prądu nie będziemy mieli, ale na razie na nasze potrzeby nie potrzeba go zbyt wiele. A i jeszcze podajnik spalinowy i skrzynka. Ja tutaj do elektrowni węglowych zawsze używam podajników spalinowych, ponieważ jeśli okaże się, że będziemy produkować za mało prądu, to może dojść do sytuacji, że przez zbyt małą ilość prądu podajniki będą pracowały zbyt wolno, żeby zasilić te kotły parowe, co potem spowoduje zbyt niską wydajność i przez to nie będziemy mieli w ogóle energii. A podajniki spalinowe właśnie pozwalają tego uniknąć, a i tak tutaj nie potrzeba zbyt dużej prędkości do podawania. One więc spokojnie tutaj wystarczają. W tym momencie tak naprawdę możemy przejść do pierwszej naszej technologii, czyli automatyzacji. Następnie będziemy mogli zrobić... A, nie włączyłem tutaj kolejki, no dobra. To automatyzacja, 10 pakietów czerwonych potrzebujemy, czyli automatyzacyjnych. Zróbmy sobie te 10 pakietów. Zróbmy nasze pierwsze laboratorium. Zbierzmy tu, zobaczymy, jak tam z węglem. Kończy się w piecach węgiel. Można uzupełnić.
Tu jest. Miedzi znowu brakuje. Skoro mamy jeszcze ten, no to zróbmy jeszcze jedną tą wiertnicę. A nie zrobię, bo teraz już mam zajętą kolejkę. Trochę to potrwa. Ale mamy już pierwsze pakiety, więc myślę, że można włożyć już do tego laboratorium. Ale no, nie możemy włożyć do laboratorium, skoro go nawet nie zrobiliśmy. Nie to. To jest właśnie ten help mod, który pozwala właśnie zaplanować naszą fabrykę. I to akurat właśnie się przyda w tej serii, bo tu chcemy właśnie zrobić ją mega wydajną. Żeby nie brakowało żadnych surowców. Ruszmy. I nasze pierwsze badanie, automatyzacja jest właśnie w trakcie realizacji. Nie to, bo chciałem otworzyć badania, te. Elektronika to też będzie trzeba niedługo zrobić. Ale to za moment. Stal to jeszcze jest za szybko trochę. Będzie trzeba później zrobić tą logistykę, czyli 20 już. Nie, to zamykamy to. To nie. Możemy zrobić jeszcze 20 sztuk, tak. Zróbmy to 20 sztuk i zaraz będziemy robić nasze pierwsze elektryczne wydobycie. W tym czasie jak będzie szło nam badanie z tej logistyki, no niestety nie mamy złoża żelaza, ale myślę, że to gdzieś w pobliżu na pewno się kryje jakieś złoże. Nie to. Escape'em się zamyka tryb mapy. Wskazówki sobie zamkniemy. Dobra. Zbierzmy żelazo. Zbierzmy miedź. Uzupełnimy węgiel. Ale nie ma nic tutaj teraz. A dałem tutaj w ogóle węgiel? A jest węgiel. A nie mam trybu Alt włączonego, teraz jest dobrze. Tak to będę widział, gdzie co jest tak naprawdę. W tych skrzynkach, w automatach. Nie wiem, czy teraz to będzie widoczne. Nie, to tutaj akurat jeszcze nie zobaczymy tego. Automatyzacji, bo zaraz będę automatyzował te pakiety naukowe. Żeby już tam pomału nam się robiły, żebyśmy mogli odkrywać technologię.
Logistyka. A nie, jeszcze nie mamy tego. Prawda, możemy w tym momencie zakolejkować więcej kotłów parowych i więcej silników parowych. Tu tylko żelazo, to żelaza trochę mało mamy. Zróbmy 5 i zróbmy 10 tego. I jeszcze zaraz zróbmy kilka rur. I jeszcze zaraz zrobimy słupy elektryczne. Dobra. Napełnimy tutaj jeszcze węgla. Możemy już odblokowywać. Ja tam jeszcze trochę. Tu możemy w międzyczasie jeszcze pójść i zaraz dołożyć kolejny, bo na razie możemy 1,8 MW, to jest zdecydowanie za mało. Postawmy sobie już te kotły. 6 kotłów myślę, że powinno wystarczyć. Jeszcze potrzeba trochę, żeby się zrobiły. Mam. Wrzućmy to już tu na pasek. Tych wiertni może nie będę wrzucał. Piecyki na pewno można wrzucić. Na razie nie mam zbyt wiele do wrzucenia na pasek. Tutaj już taśmociągiem doprowadzimy. Będzie trzeba zrobić układy elektroniczne. Mogę dwie zrobić, bo nie mam żelaza. Więc bierzmy sobie te żelazo. Dobra. Stawmy sobie tą elektrownię. Zasilmy. Dobra. Czy pokażę, ile będziemy mogli produkować? Nie, nie pokażę. No, nie pokażę. Bo tutaj nie ma węgla, ale zaraz zobaczymy, ile możemy produkować prądu. Nie pokażę też, bo nie mamy tu rurek podłączonych.
10 megawatów możemy produkować. Myślę, że to będzie wystarczająco, żeby zasilić. Już węgla nie ma. A przed chwilą tam wrzuciłem kilka sztuk, już się zdążyło to spalić. Dlatego taka skrzyneczka nie jest zbyt efektywna, jeśli chodzi o dostarczanie węgla do kotłów parowych. Najlepiej jest po prostu zrobić taśmociąg. Myślę, że możemy w dzisiejszym odcinku dzisiejszy odcinek zakończyć w tym momencie. W następnym odcinku zajmiemy się już budową elektrycznych kopalni oraz możliwe, że już rozpoczniemy pewnie automatyzację tych automatyzacyjnych pakietów naukowych. Może też układy elektroniczne, takie zalążki main busa zrobimy, żebyśmy mogli automatyzować taśmociągi, podajniki i takie różne takie rzeczy, które będą nam potrzebne. Dziękuję za oglądanie i na razie.